Tu macie Szyb Krystyna. Maszyna wyciągowa. Próbujemy się dostać do środka, ale kurwa ciężko jest. Kurwa, habzie, nie habzie i nie wiem, czy my się dostaniemy tu w ogóle, ale jak nas złapią, to najwyżej nas posadzą i chuj. <laughs> Ale tu jest coś wydeptane, to musi być tu droga. Ała! Tak się to prezentuje, o. Czasy pewnej epoki. Tam z przodu był jeszcze napis po niemiecku, ale go już nie będzie. Ściągnięty jest. Tu był. A tu jest maszyna. Dobra, idziemy dalej spróbować się dostać. Kurde, tata by żył, to by wiedział, gdzie tu kurwa wejść. Ale chyba jesteśmy na dobrej drodze. <laughs> No to jest droga normalnie wytegowana. Bo trochę zarosła.
Droga to wygląda jak hałda, kurczę, rozsypanego tego gruzu po rozbiórkach.
No.
Czekaj no. Ej.
<laughs> Kurwa, musi sobie zdjęcie zrobić. Widoki śląskie. <laughs> Już? <laughs> Dobra. Walczymy dalej. <laughs> O Jezu. Kurwa, chcieliście filmiki ze Śląska, to macie. Trochę na przypale, ale chuj.
No na przypale, tamten z tej koparki to nas widział raczej.
Kurwa, gorąco. Jak cholera. No i tu jest normalnie droga. Czyli tu ludzie chodzą normalnie.
Jakie pojazdy.